Radio Łódź.
Wielce Szanowni Państwo, to wielki zaszczyt, że mimo panującej pandemii udało nam się doprowadzić do tego momentu. 100 lat temu Polacy stanęli w obronie Europy. Polska obroniła Europę przed złem bolszewizmu. Ale nie byliśmy wtedy sami. Ten pomnik, który tutaj odsłaniamy, trochę spóźniony, ale odsłaniamy go w stulecie Bitwy Warszawskiej, jest pomnikiem przede wszystkim solidarności międzyludzkiej. Międzyludzkiej, międzynarodowej. To wtedy razem Polacy z Ukraińcami, z Węgrami, z Francuzami, ale także z Białorusinami, z Amerykanami, z Rumunami, którzy też dostarczali wtedy materiały wojskowe do broniącej się przed bolszewizmem Europy, można powiedzieć, Warszawy, Polski, ale Europy. Wtedy byliśmy wszyscy razem.
W taki sposób przypominamy właśnie i w Polsce, i w Ukrainie dla dobra przyszłości naszych obu narodów o tej pamięci, tak, wspólnej walce, która zakończyła się zwyciężeniem, tak, reżimu bolszewickiego.
12 sierpnia 1920 roku na tę stację kolejową w Skierniewicach przyszedł pierwszy pociąg z amunicją i z bronią z Węgier. Naród polski nigdy nie zapomni tego gestu, który nie był tylko gestem. Był realną pomocą dla bratniego narodu, który bronił wtedy świata przed zalewem bolszewickim. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy Węgrom. Dziękujemy także Francuzom, którzy przecież od początku byli też z nami, którzy wyposażyli armię Hallera, Józefa Hallera. Wtedy razem z tą armią w tych pociągach przejeżdżających przez Niemcy był także Charles de Gaulle. On jest symbolem tej pomocy francuskiej. Był tutaj w Polsce, przyjechał razem z Armią Błękitną, był wcielony do polskiego wojska, pełnił wiele funkcji, jest także kawalerem Krzyża Srebrnego Virtuti Militari. Byli z nami Ukraińcy, przedstawiciele Ukraińskiej Republiki Ludowej. Wtedy razem walczyliśmy o niepodległość. Semen Petlura, ataman, był przywódcą i on tutaj też siedzi.
Skierniewice są w sercach Węgrów już z dwóch powodów.
Jak patrzymy, tutaj jest drugi pomnik węgierski, który upamiętnia, że w 1920 roku węgierskie amunicje dotarły właśnie do Skierniewic. Warto przypomnieć, że w 1920 roku Węgry były w bardzo trudnej sytuacji, ale było jednoznaczne, że jak Polacy potrzebują pomocy, to musimy tą pomoc dostarczyć.
Szukaliśmy w archiwach, jak mogły wyglądać te skrzynie, ale wiemy, że to był po prostu przemyt broni, więc to nawet nie jest istotne, jak te skrzynie mogły wtedy wyglądać. Więc nabrały tutaj w pomniku formy takich abstrakcyjnych kubów, na których jest masa treści i to treści, która jest tutaj zapisana we wszystkich czterech językach.
Dziękuję serdecznie inicjatorom, czyli panu Mariuszowi Maraskowi i całemu stowarzyszeniu właśnie za tą inicjatywę, ale tak naprawdę, panie premierze, to pan uruchomił ten pociąg, który się nazywa inicjatywa tej budowy tego pomnika i dzisiaj stał on się faktem.
Radio Łódź.